No witam serdecznie na kanale Jaro i Luna. Dzisiaj jesteśmy na zamku w Stobnicy. E, właśnie przyjechaliśmy. Jestem tu dzisiaj nie sam, tylko z Agą razem. Aguś, pokaż się. Dzięki. No i tu mamy takie wejście na ścieżkę, a tam już widać z daleka. Aga, przytrzymaj. Albo schowaj tam, nie wiem. Tam już widać. Widać, widać, widać. O, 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 proszę bardzo. Zamek w Stobnicy. No i właśnie tam będziemy się kierować. Jest taka ścieżka, tam jest wejście, toalety. E, jakby co, wejście kosztuje pięćdziesiąt złotych. Normalny bilet, nie wiem, czy tam ulgowe są. Tu można sobie usiąść. Fajnie, fajnie. Dobrze, zapraszam do relacji przy zamku.
Robić stop.
Teraz podziwiaj. Fajne to zrobili. Zobaczymy, jak będzie dalej. Super. Co? Co my tu mamy? Co to jest? Aha, to jest cała trasa? Nie, aha, gdzie tu jest Stobnica, mapka Stobnica. Między, znajduje się między praktycznie Obrzyckiem a Obornikami. Także tu jest mapka.
Nagrywa?
Tak.
Nie gadaj.
No teraz nagrywam, ale już wyłączam. Zaraz się włączymy w innym systemie. Już idziemy. No i okej, zbliżamy się do zamku w Stobnicy. Idziemy sobie taką ścieżką edukacyjną. Można też kupić bilet za czterdzieści złotych, nie? czterdzieści złotych. I jakiś tam stateczkiem sobie tutaj właśnie jest jeziorko. Zresztą już podchodzimy pomału. E, no to stateczek, nie, to jakaś łódka. A, no widać teraz. Zaraz będziemy widzieli łódkę. No a tu zbliżamy się do tego. No, powiem szczerze, robi wrażenie.
Nie, Aga? No jest.
Jest fajnie.
Jest po prostu. Zobacz tam.
No widzę, widzę.
Ja. Obłęd. Dobra, ludziska. Niesamowite. Tam jeszcze w, w środku trwa budowa. No, niesamowite. Powiem wam, szok. No i taką łódeczką można za czterdzieści złotych e, sobie popłynąć naokoło tego zamku. Tak mniej więcej to wygląda. Jest potężny. E, także są różne kontrowersje na temat tego zamku wybudowanego przez prywatnego inwestora, ale okazało się, że sąd zasądził, że, a, że może być, że tak powiem, i dalej go wykończają. Niesamowite, powiem wam, to jest szok. Bilety wejściowe pięćdziesiąt złotych za oglądanie czegoś takiego, chociaż z tej strony. A nie wiem, tam chyba będzie można iść. Pójdziemy sobie i, i zobaczymy tam dalej, bo tam jest wejście z tamtej strony, gdzie teraz płynie ten, ta łódka. I nie wiem, czy będzie można, ale jest potężne, powiem wam. Tego tak nie odzwierciedla oczywiście film. Zobaczcie sami. Super. Dobra. Aga też robi zdjęcia.
Ale ja coś wolniej, wolniej.
Okej, na razie przerywam relację. No dobra, i tu jest z tej strony teraz mamy taki widoczek. Zejście w dół. O, pomału sobie pójdę. Na chwilę. O. Tak to tu teraz z tego, z tej strony wygląda. No idziemy tam do wejścia. Pomalutku. Tam widać jakiś... O, ale trzęsionka. O Jezu. Nic wczoraj nie piłem, nie. Ale jest zbliżenie, to niestety nie widać. Tam jest taki mostek. Dobra, a my idziemy sobie dalej ścieżką edukacyjną.
Ja nie mam jakiegoś stabilizatora i dlatego mi się tak to wszystko będzie chyba trzęsło trochę. Niestety. A jeszcze mnie nie stać na zakup tego. Ale jak dobrze pójdzie, to... O, ale piękne widoki. Spójrzcie sami. Niesamowite. Zobacz, Aga. Tu się teraz też prezentuje, nie? O, no pięknie, pięknie.
No weź tego, kurde, przypał. Się wyrażę kolokwialnie.
I kiedyś takie coś się budowało sześćset lat, nie?
Dobra.
Teraz ile on się budował?
Dobra, idziemy dalej.
Dobra, wiecie co, jednak plan B. Mniej więcej ta sama pozycja, tylko Ola nie będziesz stała na tym.
Idziemy dalej. Okej. No, tu się znajduje taka łódka. Za czterdzieści złotych jest taki rejs właśnie naokoło tego zamku. Z bliska można obejrzeć go bardziej. Ludzie wsiadają. <clears throat> O, budka z jedzeniem tam jest. No i okej, idziemy sobie tędy. Łódka płynie już z zwiedzającymi. Okej, a my teraz będziemy szli przez ten mostek taki. Przez mosteczek. Tu jest jakaś zapora chyba. Wodna mała. O, tak jest tam.
Nie?
Jest zakaz wejścia, jak widzicie.
Ostatnim mostem. No bo tam są inne
Jest mostek.
Pięć wybraliśmy.
Okej.
Pięć czy cztery? Pięć. No to jedziemy dalej. W połowie możemy zrobić piknik.
No, idziemy przez taki mostek. No i idziemy w tamtą stronę teraz tutaj ścieżką.
Super. To będzie szósta, czyli połowa.
Okej, idziemy dalej ścieżką. Okej. Tu mamy taką, takie zdjęcia poglądowe. Tu mamy rok tysiąc dziewięćset czterdziesty, dwa tysiące pierwszy, dwa tysiące siódmy, no i obecnie w tej chwili zamek. <laughs> Także nieźle. Okej. Podchodzimy bliżej do zamku. A i nie wiem, co tu mam teraz. Powiększenie było chyba. W tej chwili. Dobra, zaraz sprawdzę. Dobra. Wchodzimy do pierwszej bramy w zamku. Tak. Pierwsza brama to jest. Tam później jest dalsza jeszcze inna. O, tu mamy już budę z jedzeniem.
To ja tu już, Jacek, poczekaj na nas.
Jakieś lody i coś tak dalej.
Rowerki możemy już tu zaparkować. Tutaj postawimy na trawie. Wiesz, Jacek, zapraszam do tu Radzio, weź.
Okej.
Czekaj, Radziu, chcemy twój o Jacka. Dobra, Jacek ma rowerek, okej. Podjedź rowerkiem i oprze go, dobra? Pięknie, tak żeby był porządek.
Super.
Tu.
Jest cały czas ognisko
Idziemy na most, tak? Pierwsze.
przygotowane.
O, i jeszcze coś znalazłem.
Proszę. Tu mamy do kiełbasek. Do kiełbasek mamy przyrządy. Można sobie przywieźć swoją kiełbaskę. Widzisz, można kiełbaskę swoją.
To przynosi kartki.
Ognisko zrobione, nie?
No możemy jakoś już teraz. Jak mamy na razie otwarte.
Tu mamy taką fosę jakby. Tu mamy jakąś boczną bramę. A tam jest chyba jakaś główna brama. Zaraz do niej pójdziemy, nie Aga?
Tak, ale chodź tutaj.
No już, już.
My mamy siedem. No jeszcze raz, wiesz, jeszcze raz. Dobra, okej.
Chodźcie na most, idziemy teraz zobaczyć. Na most? Ej, my nie biegniemy.
Też
To ja chciałem nie bo ty się tymi... Ja już, ale głowy nie. Chłopaki, głowy nie... Wstajemy, wstajemy. Nie, głowy nie przykładamy. No możesz sobie, o tak, wiedzie. Możesz dalej, ale nie wkładać głowy.
No piknie, piknie, powiem wam, piknie.
Nie za płotki, jeszcze wpadniesz.
Następny. Ok, idziemy dalej do następnego jakby mostu zwodzonego, bo tamten oczywiście też był zwodzony most. A widać zresztą tutaj też liny i tak dalej. No, dobra, idziemy. Taka fosa odgradzająca. No, tak tutaj jest opisane trochę ten zamek. Wszędzie mamy oczywiście kosze na śmieci i fajnie. Eee, W C było na samym początku, nie widzę, tam gdzieś były jeszcze jakieś tojtoje, ale to sprawdzimy. Idziemy teraz prościutko, prościutko na drugie wejście, to jest chyba główne jakby wejście, tak mi się wydaje. Ach, proszę bardzo. Tak zwany most duży. Most duży. Okej. Idziemy. Słońce akurat świeci. Mam nadzieję, że ten film jakoś wyjdzie. Pięknie.
No na pewno w przyszłości będą tu jakieś filmy nagrywane na sto procent. No i mamy tutaj następny most zwodzony. Zobaczcie, jakie metalowe, stalowe łańcuchy. I tam jest całe urządzenie, które podnosi. No. I w środku tak to mniej więcej też tam wygląda, ale no niestety nic dalej nie zobaczymy. Tam jest budowa. Także. No i przy bramie jest domofon. <laughs> Jakby co, do króla można zadzwonić i otworzy bramę. <laughs> Księżniczko, do zamku zapraszam. No jest, jest mega fajnie. Super. No i w zasadzie powiem wam, a tam widzę jeszcze można iść z tamtej strony, od drugiej strony. Zobaczymy, czy tam pójdziemy, czy tam ta ścieżka dalej wiedzie. E, chyba naokoło jeziora, ale nie wiem, czy pójdziemy, bo w sumie to prowadzi ona gdzieś tam dalej. Ale dobra, zobaczymy. Na razie jeszcze filmu nie kończę. E, robię małą pauzę i włączę się za chwilę. Dobra, słuchajcie, my idziemy sobie dalej na ścieżkę jakąś tam edukacyjną. E, nie będę się więcej rozgadywał. Trzeba tu przyjechać, po prostu zobaczyć. No to jest mega przepych, mega pieniądze, pięćset milionów podobno poszło na to już w tej chwili. E, no ale to już nie moja bajka, nie nasza. Jest prywatny jakiś inwestor i on to robi, trudno. No fajnie, fajnie to wygląda. No comments. A my, że tak powiem, idziemy sobie gdzieś dalej. Nie wiem, tu jeszcze można z tamtej strony chyba iść, ale myślę, że tak w większości pokazałem, jak to wszystko tu wygląda. I idziemy teraz Sagą jeszcze kawałek, później sobie pójdziemy na jakąś kawkę, może na jakieś jedzenie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, zapraszam do oglądania filmu. Na razie, pa, hej. I ostatnie jeszcze ujęcie. Do zobaczenia.